A kurwa. Ostatnio tego nie lubiłem właśnie.
DKD. MT.
Nie liczę ostatnio czasu, bo straciłem szansę, wygrałem życie. Jest jak krzyczę, dlatego boję się znowu milczeć. Znowu pęka kieliszek, nie potrzebuję czasu, w końcu i tak was rozliczę. Pełna paczka Marlboro, ale nie ma zapalniczek. Zamykam oczy, bo nie chcę nic widzieć. Jedynie co mam, to te tajemnice. Spływa jak kropla po oknie, ale ona ozdabia twój policzek. Ona ozdabia twój policzek. Każdy chce być teraz, kiedy jest naprawdę dobrze. A powiedz mi, gdzie byłeś, gdy myślałem, że przegrałem. 1, 1, 1 plik nas dzieli od wygranej. Dlaczego cyfra jest tak ważna, skoro każdy ma wyjebane w nią? Zamykam oczy i czuję się lepiej. Zamykam oczy i nie widzę tam ciebie. Widzę to miasto i brudne ulice. Widzę to wszystko, ale już nie krzyczę. Wolę tą ciszę i wolę milczeć. Więc niczego się już teraz tu nie dowiesz. Wszystkie moje tajemnice wezmę tam ze sobą. Nikomu nie powiem. Nie liczę ostatnio czasu, bo straciłem szansę, wygrałem życie. Jest jak krzyczę, dlatego boję się znowu milczeć. Znowu pęka kieliszek, nie potrzebuję czasu, w końcu i tak was rozliczę. Pełna paczka Marlboro, ale nie ma zapalniczek. Zamykam oczy, bo nie chcę nic widzieć. Jedynie co mam, to te tajemnice.